Witam wszystkich, z tej strony Schweppes, a to kolejny odcinek zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka.
Innych
<clears throat> Tak. A w poprzednim doszliśmy do klasztoru, takie tam.
Że to takie łatwe.
A w tym po prostu powykonujemy już sobie questy dążące...
Nie zamieniliśmy jeszcze ani słowa,
Nie mam
Co ty
a ty już
czasu na takie.
pierdolisz?
obarczyłeś. Nie tolerujemy tu żad... Żyjemy tu za swe zbrodnie.
Kto ci to powiedział?
Ile?
Pięćdziesiąt.
Mogę ci
Ło!
Chcę...
opowiedzieć o takich rzeczach.
Przyjmuj.
Nawet tu nie byłem, ale już kogoś pobiłem, no cóż.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Ech, życie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Co miałem tu zrobić?
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
A.
Nie mów, że to nieprawda.
Pogadam z tymi fujarami w...
Krążą ostatnio różne plotki.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Żeby... A, biblioteka jest tylko otwarta chyba jak jesteśmy paladynem i magiem.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To kij z tym, to idziemy do Goraksa.
Ciągle to samo.
Czy mogę ci...
Nie. <clears throat>
Znaczy... Do... Jeśli...
No.
Potrz...
E, bardzo fajny, czekajcie. No, bardzo fajna jest magiczna różdż-, różdżka, jeśli gramy magiem. Widzicie, premia do many dwadzieścia. Na początku to jest jedna kula ognia, dwie kule ognia więcej chyba. Tak więc, no, bardzo się przydaje. Hmm. <clears throat>
Dużo by mnie to kosztowało.
Coś tu miałem zrobić. A już wiem.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Co tu robi?
Nie wolno...
O.
Ścieżka cnoty jest Mm, tylko...
To nie...
No dalej.
No, dalej.
I naprawdę...
Czy wyglądam na...
W porządku. Mam problem z jednym z...
No da...
Igaras. Zagroził, że...
<clears throat> Hmm.
Tego z daleka.
Mo...
Zrobiłbyś to?
Nie.
To zależy, oczywiście.
<laughs>
Oczywiście.
Ile?
Rzecz jasna nie ma.
Lajtowo.
Z...
Mu...
Spoko.
Niezależnie od zapłaty to jest exp. Tak więc...
Żadna wielka.
No nic się nie stało.
To przecież tylko pogłoski.
Jak...
Dziękuję i...
Huh.
Innos karze sprawiedliwie. Działam zawsze w imieniu Innosa. Co mogę dla...
Yo.
Musimy...
Tak, coś się... A cóż to...
Trochę papierów.
Z pewno...
O.
I... Ha! Nie zamierzam je... trzysta złotych.
Okej.
Ku... Słu...
No cóż, wydaliśmy trzysta sztuk złota, żeby
Ale i tak nikt nie
Łapy precz!
kupić. O ty kurwo.
Kraj kamienisty.
Czego ty tam szukałeś?
Nic mi nie przyszło do głowy. To żadna tajemnica.
O,
Kradzież D. Przekaż.
Ile?
Pięćdziesiąt.
o matko.
Nic tego nie zmieni.
Chcę zapłacić karę.
Przyjmuj.
To żadna tajemnica.
trzysta pięćdziesiąt sztuk złota za takie coś.
To przecież nic nie zmieni.
Za questa.
Hej!
W końcu to była jego decyzja.
Masz.
Mam twoje...
Na.
Tak, tak, uspokój się.
Mi nie przyszło do głowy. Yy, to na...
Tak.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
<clears throat> Jeśli otworzymy dokumenty, to w środku będzie zdjęcie gołej laski i tam
Trzymaj.
Tak, są w komplecie.
parę jakichś z
Zaglądałeś do nich?
A czy to jakaś różnica?
listów.
Nie, pod warunkiem, że dostanę je z powrotem. Hu.
No.
On myśli, że to takie łatwe.
Ehm, tak.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Pójdziemy do Najwyższej Rady i... O, właśnie, jeszcze zaliczymy parę questów.
Nie mam czasu na Kto ci to powiedział? Żadna wielka sprawa.
Tylko sam nie wiem, czy z, jak to będzie wyglądało z y, Salandrilem.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Moment.
Żadna tajemnica.
Najpierw chcę tylko pogadać z Brokarem.
Jak to, jeśli im u...
Z...
Wy, panie.
O.
Z... Mogę?
Yy, ta, trzymaj.
Do...
Ma.
Na chwilę tylko mykniemy do miasta, żeby zobaczyć jedną rzecz. <clears throat> Bo mnie to ciekawi. Jak będzie stał Salandril z miksturkami zręczności.
Nic się nie zmieni.
Chwilunia, okej.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Mnie nie musisz o to pytać.
Zdecydowałem się już na sto procent, co będę nagrywał po Gothic dwa. Będzie to Gothic jeden.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Też bardzo fajna część. No, w sumie moim zdaniem jedna z najlepszych. Chociaż może dla nie wystawiam jej ponad Gothic dwa Noc Kruka, ponieważ no G dwa N K była pierwszo, pierwszym Gothiciem, w którego grałem i wiecie, taki sentyment.
W końcu musi być
Mam dużo też zależy od sentymentu moim zdaniem w ocenianiu. Ale jest to, no powiedzmy, że moim zdaniem na równi wręcz z G dwa N K. <clears throat>
Słyszałem, że byłeś... Nie śpiesz.
O.
Po...
Kupimy ją sobie. Chwila, co my tu mamy? Ognisty biegacz, amulet ognia, pierścień. Brakuje jeszcze jednego pierścienia ognia. Chciałem kupić od niego tę miksturkę, bo potem w drugim akcie już będzie skinia. Znaczy nie w drugim akcie, co ja pieprzę, jak go... Jak wezmę questa od yy, tego, od Serpentesa. E, tak więc, no mam to, czego chciałem od niego, teoretycznie.
Tak tego nie zmienisz. Nie trzeba mi więcej.
Teraz chciałem jeszcze zobaczyć coś. Yy... Tak, jeszcze tylko chcę zobaczyć jedną, jedną rzecz. Bo tutaj yy, w kanałach jest skrzynka z skrzynią mistrzowską. Tak, tak więc chciałem ją otworzyć mniej więcej. Ale po prostu w, tak, no ma bardzo skomplikowany zamek. Długo, bardzo dużo ma tych kombinacji tam jakoś prawo, prawo, coś tam. Sam do końca tego nie pamiętam. Mm, a, najpierw miałem pogadać z Ramirezem. Gdzie on? Znaczy z Jasperem, o.
Co jest za tymi zamkniętymi drzwiami?
Dalej jest skrzynia. Wyzwanie przygotowane przez mistrza otwierania zamków. Umieścił na niej tak skomplikowany zamek, że do tej pory nikt nie mógł go otworzyć.
Ta. <laughs>
Niestety został złapany. Wyrzucili go za barierę i pewnie tam umarł. Jeśli jednak chcesz otworzyć skrzynię, to weź ten klucz od drzwi sali.
Ta. Tym mistrzem prawdopodobnie był Rączka z, ze starego obozu. Wiem to z tego, że na niemieckich mapach te pomieszczenie jest tam oczywiście po niemiecku nazwane pokój Rączki. Tak więc wydaje mi się też, że to jest to jest on. <clears throat> Cóż, dobierzmy się do tego kufra. Czekajcie. Prawo. Nie. Prawo, prawo, prawo. No to lewo. Lewo? Nie. Trzy. Raz, dwa, trzy. Hmm. Ups. To nie tak, chwila.
Raz. Nie. <clears throat> Dobra, trochę już tak mi to umknęło. Ale dobra. Trzy. Eee, o. Git. Tutaj widzicie parę amuletów, siła i eliksir zręczności. Mm. No cóż. Mm, gdzie jest ten, ten Jesper? Okej, oddamy mu tego questa i...
Udało mi się otworzyć.
Niemożliwe. Wygląda na to, że mam...
Ops!
G...
Yy, wybiło mi nagrywanie, nie wiem, czy to widzieliście, takie spieprzone tekstury, to mi akurat yy, ten, no zwaliło się coś i... No, po prostu mi wybiło nagrywanie, nie? I tak zmniejszył mi się Gothic na chwilę do... na Window Moda i tak po prostu. Ale dobra, walić to. Zapomniałem po prostu o czasie, nie? W sumie mogłem zrobić cięcie wcześniej, ale trudno.
Ej, ty!
Sama widziałam.
Plik to było dziesięć minut, to ten będzie...
Pokaż.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Mm, ten też nagram z dziesięć albo osiem i też cztery potem.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
W Khorinis nie za bardzo jest co robić.
Lepiej by było, gdyby się przymknęła.
Mogę zrobić tego głodnego myśliwego. Mleko, szynka i...
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
chleb. <clears throat>
Ktoś musi pracować.
Dobra, najpierw do klasztoru.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Ha.
Nic tego nie zmieni.
Będę się musiał jeszcze właśnie nauczyć yy, zdejmowania łusek, pozyskiwania łusek ze smoków i upuszczania im krwi, utoczenia, czy jak się to tam mówi.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nieważne.
Widzę, niestety. Muszę cię rozczarować. Oko i...
No to rusz dupę i za nim idź.
Kto to zrobił?
Siły zła cechuje niezwykła przebiegłość i skrytość, mój syn. A jedna, jasny, jeden z naszych nieprzyjaciel zawładnął jego Pedro. Obawi.
<clears throat>
Uda.
Pedro powalił na ziemię kilku nowicjuszy, którzy próbowali go powstrzymać, po czym zniknął w porannej mgle.
Och, jakie to straszne.
Wysłaliśmy za nim naszych braci, by... Jeśli chce...
Ha.
No, widzieliśmy ich, tych braci po drodze.
Nie tak szybko. Mam dla ciebie kolejne zadanie.
Leżeli sobie.
Najemnik taki jak
No, to kogo mam zlikwidować?
To kogo mam zlikwidować?
na Innosa. Salandril, alchemik z gó- Mimo to odmawia stawienia się w klasztorze na swój proces. Przyprowadź go tutaj. Nie ma znaczenia, jak tego dokonasz. Za swe starania zostanie...
O, git.
Żaden problem.
Doskonale.
O.
Jeszcze jedno. Trzymaj się z dala. Trudno ten pro...
Okej. Jeśli jesteśmy paladynem, mamy misję oczyszczenia tych kapliczek.
Krążą ostatnio różne plotki.
Yy, a jeśli jesteśmy magiem, w trzecim akcie mamy questa z opętanymi i dodatkowo jeszcze udziały w kopalni.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć. Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów. Trzymam się od tego z daleka.
Jest to jakby, po czym mamy sprowadzić także tego Salandrila tutaj.
Nie miał wystarczająco problemów.
Jest to jakby te, te zadanie jest jakby kontynuacją właśnie udziałów w kopalni, bo kolej zaczął sprzedawać nielegalne udziały w kopalniach rudy w Khorinis.
Nie dziw słyszy się to i owo. Kto ci to powiedział?
No i po prostu ludzie zaczęli to kupywać. Yy, tak, chwila. Teoretycznie droga po oko Innosa jest tędy, ale mi się tędy nie chce iść, dlatego teleportuję się teraz na farmę Onara i pocisnę sobie przez las. Uprzednio karmiąc tego myśliwego. Myk, cyk i jedziemy. Hmm, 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 hmm. Teraz powinniśmy dostać z dwieście albo dwieście pięćdziesiąt expa.
Hej!
A nie, sto pięćdziesiąt.
Oto jedzenie.
Doskonale.
Hmm. Dobra. On może nas uczyć pozyskiwania serca, aczkolwiek nie jest to koniecz-, konieczne, żeby w-, pozyskiwać serce ze smoka. Więc nie ma potrzeby się tego uczyć. Moim zdaniem zbędne. A tam.
To żadna tajemnica.
Hmm.
Nie powie ci przecież nic nowego.
Pobiegniemy sobie tędy, a potem jakoś tam się dostaniemy. Bo tędy da się przejść lightowo. Przy okazji może jeszcze natrafię na jakiegoś potwora. Chociaż wątpię, bo wszystko już tu wybiłem. Hmm. Ale kto wie. Chciałbym się właśnie dowiedzieć, ile jeszcze zostało do poziomu. A, dość sporo.
O, tam widać już wyjście, więc tam, tam pobiegniemy. Hehe. Oks. <clears throat> Nie za bardzo teraz wiem, co mówić, bo ścieżka jest pusta. No, wiecie, o co chodzi. Zdychaj. Okej. Dawno też nie grałem w Gothica, dlatego tak trochę nieswojo mi się gra. Muszę się jakby jeszcze wczuć. Hmm, hmm. O. Włóczęga.
Co tu się dzieje?
Co masz na myśli?
Jesteś już drugą osobą, która przebiega tędy.
A?
Kim był ten?
Wygląda... Mów sobie, co chce.
Jeśli jesteśmy magiem, to e, coś tam gada, że
Muszę.
Jasne?
wyglądamy jak baby w tych sukienkach, możemy mu oklepać japę. E, tutaj nic nie mówi. Zresztą ma szczęście, bo jako łowca smoków naklepałbym mu jeszcze szybciej. No tak. Jeszcze minuta i robię cięcie, tak więc za niedługo się jakby pożegnamy. Nagram kolejny odcinek, ale to... O! Potwory. Okej, wiecie co? To ja robię cięcie i zaraz do was wracam. Okej, witam ponownie. Ciśniemy dalej, tak jak mówiłem, po oko i nosa. Potem już wykonamy tylko parę questów i hop siup, będziemy w czwartym akcie. A tam już z górki w miarę. Hmm. Szkoda, że ten śledź się tak szybko kończy. Ale i tak bardziej się go opłaca niż taką miksturkę szybkości, chociaż to jest jeden kij tak naprawdę. Hmm.
<clears throat> Przecież tu leżał nowicjusz gdzieś. Albo poprzednio. Widocznie już go zajebałem. Znaczy już go okradłem. Przepraszam, przepraszam.
Hej!
No.
Czy nie przechodził tędy jakiś nowicjusz?
Przeszło tędy dzisiaj wielu dziwnych ludzi, włączając tych dwóch żartownisiów przy kamiennym łuku.
Ha.
Faktycznie, był z nimi pewien nowy...
No.
Czy...
Poluje.
Ha. No, ci dwaj żartownisie będą chcieli sobie ściągnąć haracz za to, że chodzę po ich drodze. Zobaczymy, jak się to skończy.
To było wiadomo.
Jestem cholernie ciekawy.
Hej, ty! Co?
A co cię...
O.
Szukam.
To bardzo cię...
A kogo? He.
Tak, a...
Cię...
Tak? Bardzo ciekawe.
Roz...
Hmm. No cóż. Jak widzicie, nie są oni aż tak wymagającym przeciwnikiem. Przynajmniej dla mojej postaci. Chociaż widziałem, że niektórym sprawiali problemy, tak więc lepiej się dobrze przygotować na walkę z nimi. No cóż, a za chwilę punkt kulminacyjny tego odcinka, czyli odbicie oka i nosa. <laughs> Tu jest kolejny poszukiwacz. Powinniśmy dostać pięćset expa. Nice. O, ho, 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 ho.
Spo... Zniszczyli. Za chwilę.
To bardzo interesujące. O, tu w kręgu może niektórzy mogą mieć problem, ale wątpię, żebyśmy my mieli. Yy, wbiegniemy tam na szybkim śledziu, na szybkiej rybce i po prostu zajebiemy ich. No, kolejny fiut ze mną gada, a... Pewnie, aha, ha, zabiliśmy oko i nosa. Cóż, cóż. Jeśli gramy łucznikiem, to oni mają dość dużą ochronę na strzały, ten, ten ich pancerz, szata poszukiwacza. Pyk. Gdzie jest kolejny? Tu jest. O ty, gnido.
O, ho, ho. A może level z łaski swojej? No nie. <laughs> To jest za śmieszne. No cóż. No i po poszukiwaczach. Tak więc teoretycznie już będziemy mogli przejść jakby do kolejnego etapu w grze. Jeszcze tylko parę questów. No i za niedługo będziemy w czwartym akcie. Idę tylko na chwilę do... No albo dobra, wiecie co? Mm, ja się z wami żegnam. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie, polecajcie. No to do zobaczenia wszystkim. Na razie.